GTA face to face.
Fajny
Jakie fajne, jakie ładne.
Świąteczne.
GTO.
GTA.
GTO.
Gato.
Było to napisane, to było, tak?
A Gato to nie był kotek jakiś? Coś takiego?
Nie, Garo to było ten z tego, z Saints Row dwójki.
Ja znam tylko Elgato.
No ale Elgato to właśnie chyba był jakiś
No i po co Telir? No i po co?
Jedźmy, Papsik, Telir to tam.
hiszpańskim kotek? Coś takiego chyba, nie?
Tak dla zasady.
Hiszpański kotek.
Aha.
Co ma dla zasady?
Aha.
<laughs>
Aha.
Dostał boosta jako jedyny gnój. Go zabrał.
Bo mnie przepchał.
Lecimy, lecimy.
Jazda, jazda. Kolorowe face to face, ale kolorów nie widać bez śnieg.
Dobra, białe, ale jasne takie, że ja...
No tak.
O, co on tu robił?
Tak, za jasne niestety.
No ja pierwsze miejsce.
Ale tu mnie wziął kolega z zaskoczenia.
Ty
Oj, Hogaty.
O kurcze
Telir jak nas wyprzedził.
Oj, Hogaty.
pieczone,
Dobra, dzięki.
Co tu się wyrabia?
nie! Nie!
Jeszcze go przepchał.
Byłem.
O Jezusku.
Dobrze.
Nara, Telir.
Ty, a kto jest pierwszy?
No.
OG Younga, jego w
No ja jestem.
I tylko ja.
ogóle nie... Jego nie wykręciło po palnięciu.
I tylko ja.
Bo ty uderzyłeś mnie w tył, a nie w bok.
No, w dupeczkę mu walnąłeś tak normalnie.
Jaki tył?
No.
No tył, no. Taki tył sam.
Jaki tył?
Co tutaj mamy? Impalera jakiegoś.
Nieoznakowany.
Nieoznakowany.
No.
Nieoznakowany? Czy oznakowany?
Różowy.
Nieoznakowany. Taki biały.
Taki biały, różowy gościu.
Po prostu samochód. Samochód typu samochód.
No samochód typu NPC takim jeździ.
Czyli Bartek.
Dostał.
Dobrze, puknął go.
O! O Jezusie!
Pomagam.
Oho!
O, ale już byłem wtedy...
<laughs>
A, dobra,
A ten różowy co w
Nie, no
Bartek już.
ogóle zrobił?
chyba jeszcze byłeś pierwszy, OG Young, ale jak nie, to ja
Skoczyłem sobie.
Dobra, wiem, jedź, jedź swoje, no.
już byłem w takim pędzie, że...
Podskoczyłem sobie, a co nie
Ej, tak w ogóle, to kto był pierwszy? Bo ja nikogo uderzyłem.
OG Younga walnąłeś.
Audi chyba był.
Ja, no, panałeś mnie
I jak
No i spoko.
tuli.
po tym PIT nie poleciałeś, ty mi powiedz bardziej.
A, jakoś tak utrzymałem.
Utrzymał się.
A nie wiem, nie wiem.
Utrzymałem.
O nie!
Nie rozumiem.
O nie!
O,
Proszę nie!
Co tam macie ciekawego?
Dawaj, Abol!
Siema.
mocnego. Ba, jeszcze trika zrobiłem.
Jazda! Jazda, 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 jazda,
Jazda, jazda.
Co macie?
jazda, śniegiem!
Za chwilę zobaczysz.
Jazda, jazda,
Bardzo
Rampę.
nikt był.
ładny pojazd.
Aha, dobra, już widzę, widzę.
Przekonasz się za chwilę.
Jazda, jazda, biały śnieg.
Dobra, w drugą stronę na pewno oberwą.
Dobra. Łatwiutko.
A to prawda, to jest fakt.
Dobra, odpuściłem.
Prawą stroną, prawą stroną.
Akuratnie.
Bartek, co to za atak tutaj był na piąte i szóste miejsce?
No, że oberwiemy. To był zamach.
Nieskuteczny.
Bartek lubi tak.
To był nieskuteczny.
No, nieskuteczny, bo ty robiłeś, ale ogólnie...
O Jezu.
Atak tak zwany nieskuteczny.
Aha! Niemiło.
O Boże.
Co wy macie?
Teraz lecimy ten
Jeden.
Hogaty, sium.
dawaj.
I położony.
Ja bola zdjąłem.
Nice, bardzo ładnie.
I super, i Hogaty
Jadę lewo jak coś.
Dawaj.
sobie przyjeżdża na
Bardzo ładny
No i się
chillerce,
wylot. Nie no,
zrównaliśmy wszyscy pusty.
super.
przecież kolejni są jeszcze gracze.
Są kolejni
Dobra,
No, jeszcze jest ten.
chłopaki.
jedziemy tak. No na pewno ich stracimy.
Jeszcze jest Telir Pax. Spokojnie.
Jeszcze jest Telir Pax.
No i jestem drugi,
Ej,
Oho.
proszę nie.
Jestem trzeci.
Oj, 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 oj,
Każdego po kolei.
Dobra.
Dobra.
oj.
No ta, ja każdego to po kolei, dobra.
Trzeba by ich trochę popchać.
Jestem zbyt młody, by latać.
O,
Jady, jady.
Hogaty!
ale mi nawrotka nie poszła.
Zostaw mnie.
Nie, nigdy w życiu.
Zostaw mnie!
Zacząłem mnie atakować w grze, kurde.
Łap go, Bartek.
A to ty
Przeglądarkowej gnojku.
Przecież nie zaatakowałem cię w grze
przeżyłeś, Hogaty?
No
jeszcze.
Ale nie, no właśnie jeszcze!
przeżył.
I to już wystarczy mi do ataku na ciebie teraz.
Jak on przeżył?
To?
No ty.
No w ogóle tak poleciał, że myślałem, że spadł, nie przeżył.
El Bartek, puść mnie, albo nie.
Ja? No normalnie. <laughs>
Paksik, przecież jak ty go wziąłeś,
Ale mnie
O matko, dobra.
to się wydawało, jakby on poleciał
Druga strona nas
wykręciło.
No
gdzieś dalej.
czeka.
poszedł ładnie wysoko.
No
Myślałem,
No tak.
tak.
że już do śmieci poleci kolega i niestety nie do śmieci.
No i poszedłem ładnie wysoko i wróciłem. Aha, OG Young pierwszy.
I dostałem i spadłem.
Dostał czy? O, dostał.
No to... O kurde,
Pyk, pyk.
Kurde, pieczone.
Pax!
Ej, wszystkich.
O, Pax to rozbił jak kręgle.
Nie, ja się odbiłem od jednego, od drugiego
<laughs> To się
No, Paksik rozbił.
i ten...
nazywa strajk.
Jakoś się utrzymałem.
Dobra, ktoś jeszcze ma? A nie, już nikt nie ma.
Nie, już nikt,
Kto
Kurczę, myślałem, że ktoś
także
tam wypadł?
jeszcze.
Ja
przyjemnie na pierwszym miejscu będzie.
Dobra, dawajcie od Younga. Serio, Telir, ty głupi jesteś?
Ale ty jesteś głupi, Jabol.
Brawo,
Nie
Jezus Maria, co wy
Telir.
skręca to, no.
robicie w ogóle?
No Telir udaje Co ja mówię, udaje.
Brawo, Telir, brawo.
Co jest?
Telir klaseczka zrobił.
Telir jak zwykle nie chciał.
No się
<laughs>
Nie,
Dawaj, Hogaty.
nie odezwie, ty.
ale Bartka to chciałem.
Aha.
Aha. Bez zasad, no nieźle.
Bierz pęda.
Nie, to za wcześniejszą próbę ataku na rampę.
Aha.
Dobra, żebyś ja za chwilę nie zaatakował
Aha.
Dawaj go, dawaj go.
gnoju.
Dobra, chłopie.
Ej,
Hogaty pierwszy.
Ja się rozpędzam, gościu.
ale obsrał zbroję kolega. No, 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 gościu.
To będę z takim gównem się bił jeszcze.
Mówisz do Paxa?
No trzeba było bić. Bartek, masz huntę ode mnie jednego, okej.
Okej. Będziemy 2 na godzinę jechać, chłopie, w
No i
Czemu niby ja mam...
ten sposób.
super. Elo. <laughs>
2 na godzinę. Okej.
O mój Boże, piękna polityka
Policja! To
Ale to się
za to.
nowa policja.
śli.
Jeszcze nie wyszła.
Ale.
Piątnecik.
Zupełnie jeszcze świeżutka.
Tak, jeszcze nie wyszła. Gramy pojazdami, które jeszcze nie wyszły.
Nice.
Fajne samochody, jeszcze nie odkryte, proszę państwa,
Ale super.
Ty, a taką polityką
no.
Pax pierwszy, Pax pierwszy.
na krumę to by było można jeździć.
Jabol, zostaw mnie, my ziomki.
No.
No można było, można było.
Tak, tak, tak.
O Jezusie!
O!
<laughs> Jak poleciał!
Jak poleciał chłop,
Pięknie.
Co jest?
co jest?
<laughs>
A, mieliśmy być
Puśćcie
Jak z procy
ziomki, Jabol.
mnie do Jabola, puśćcie mnie do Jabola.
Twarda ta fura, twarda fura.
wystrzeliło.
Dobra, no to do Elbartka.
Oj, utrzymałem się. Dobra.
Zesrałeś, a nie utrzymałeś.
Chyba na twoją...
Dobra.
Co jego, co?
O Jezu. Ej, wiecie, że jedna osoba będzie miała problem teraz?
Gówno, pozdro.
A, wiem, wiem, widzę
A jaki?
A kto będzie?
to.
O, Paksik.
A.
Widzę tą. Kto jest pierwszy?
<laughs> Wszyscy.
Palotę?
Już nikt.
Nie, no po co Bartek zajeżdżasz mi?
Uuu,
Pax,
A
ale mnie...
A później dostajesz hita.
czemu nie? Nie dostałem.
Telir jak uratował mnie tym, że podskoczył.
No i dostałem, sorry.
Pax, ty żyjesz?
Kurde, chłopie.
Nie, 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 nie
Oj.
A, to gicie, bo ja się
dotknąłeś mnie, Telir.
<laughs>
gubiłem od niego tego.
A pierdziele.
No,
Jaki tu
Jakie
uratowała mnie mapa
młyn!
dymy.
troszeczkę.
To gicie.
Dobra.
Dymy, dymy, fest.
Dobra, ja się muszę cofać do tyłu.
Ty gdzie się musisz cofać, chłopie? Chyba w rozwoju, ty.
To już za późno, to już za
A to już za
Sorry, Telir, coś mnie coś
późno.
późno.
ścięło.
Dobra.
Taki jesteś hogaty, tak?
O, nowy samochód! Bravado Doritos.
<laughs> Doritos?
Doritos.
Ale bym Doritosy zjadł, o kurde.
Aj, aj, aj.
Dobra.
Kurde, nie udało mi się.
Okej.
Mleko.
Mhm.
Siema.
A te, chętnie bym
A
Fakt sobie nadzieja.
pokupywał.
pierdziele.
No.
A!
Przeżył?
Doritos.
Przeżył.
Oje.
Przeżył, no.
Przeżyj to sam.
Uwaga, hamuję.
Diabol już jest pierwszy. Poleciał.
No to go.
Ale jestem pognieciony z każdej strony w tym samochodzie po prostu.
To poczekaj, się ci dobiję.
Jedźcie, jedźcie dalej.
A to auto już chyba wyszło, nie? Bo było reklamowane.
Tak, wyszło w tym tygodniu.
Tak, to wyszło teraz dopiero co.
Tak.
Chętnie bym kupił, nie wiem, jakiej on jest w klasie nawet.
On ładnie wygląda. To taki suwik chyba.
Suwy. No, raczej jest...
No, żeby... Ale znając ich trik, to mogą dać jako terenówkę.
No mogą, mogą. Mogę dać. O kurcze, pieczone. No to wracamy do ciężarówek.
Tak samo... Oho.
No nie, no.
Panie Fax.
To są tiry, nie ciężarówki.
Może zdążę, co? A może...
To są ciągniki.
Przynajmniej mamy malowanie świąteczne.
Uj!
No.
No to fakt, to Coca-Cola.
Ekola.
Tak, Coca-Cola.
A pierdziele.
Pukać się da...
Ja pierdzielę.
Z przodu. O, aż czapkę
O, Telir.
Telir
złapałem.
Hejka.
pojechał, pojechał, pojechał.
To
Łapać go.
Telir tak nadrobił?
stukajcie go, stukajcie go,
Oje.
Łapać gnoja.
mocno.
Łapać go. Suń dupy.
Ale teraz...
Puszczam lewym, puszczam lewym.
Puszczaj lewo!
No w ogóle nie jestem w stanie go przepchać. No nic mu nie robię.
O.
Kompletnie nic.
Dobra, bo piąty jedzie do kompletu.
Skręcamy w lewo, chłopaki.
W lewo, w lewo, cała drużyna w lewo.
Jaka drużyna pierścienia tam się zrobiła.
<laughs> Tak.
Tak, no i będzie
Ojej.
No jak?
drużyna.
Ale fajnie mnie
O, to liczę sobie elo.
Oho.
tutaj z jabolem widzę, że
Oto, to, to.
Aha.
obróciło pięknie.
Dobra. Jazdo!
Bijcie się, bijcie, ja skorzystam.
No właśnie bijcie się tam, a nie.
I tak średnio im to wychodzi, jak patrzę tak z
No.
No.
O, Telirowi wyszło.
daleka, no.
Ciężko buggy rampą się bić o drugą buggy rampę.
Nie przesadzaj,
To jest niestety.
Ma tragedia.
łatwo, łatwo.
Nie no, oczywiście, że
O matko.
Jakby się chciało, to by się mogło.
ciężko. Aha.
Ta. Nie chciał po prostu.
Tak samo ci Bartek powiem.
No to patrz. Udowodnij, że da się.
Co tutaj mamy?
Co to jest?
O,
Widzisz?
Maria, Bartek, ty
też ten pojazd nowy wszedł.
Dało
jesteś...
To jest terenówka.
się, dało się. <laughs>
Przecież nic nie zrobiłeś, Bartek,
Terminus jakiś.
Ej, to Jeep jest, nie?
nam.
Popchałem cię leciutko.
Ta, Jeep.
Ta.
Nic żeś nie zrobił.
Leciutko popchałem.
Jezus Maria, próbowałem.
U, jak żeś mi boosta dał.
Let's go po nich.
Miał być pit, panie włos.
Let's go.
Ej, co to
Ty mi dałeś boosta, a ty się obróciłeś.
Co?
za busty?
Pita to trzeba opłacić jeszcze, bo się koniec roku zbliża, a później...
Łe, no i po co takie? Jakie opłacić?
Ajajaj.
Ja jakiś zwrot bym chciał, a nie opłacić.
<laughs> Jeszcze płacić, ryczałcik trzeba zapłacić.
Przestań. Ja już zapłacone za listopad.
Ja tam młody, zdrowy jestem, także.
Dobra. Ja <laughs> jeszcze takich rzeczy nie płacę.
Essa. <laughs>
<laughs> Młody, zdrowy to nie płaci.
Ui.
Dobra, Ogijang pierwszy.
No i myk pierwsze.
Ojoj, paksik.
Spokojnie, ja chciałem tylko buścika.
Uważaj, uważaj.
O moj.
Dawaj go tam, dawaj go tam.
Ogiang!
Nie!
Dawajcie go tam.
Konsaj, konsaj.
Ogiang!
Pięknie.
Nie, dobra, F-kę palę.
Sorry, Telir?
Łe, co tu się...
O!
O jabol!
Dobra.
Sorry.
Uwaga, jeszcze ja!
A, super, Bartek, super!
<laughs>
Sorry, niedobrze, niedobrze.
Miałeś tyle miejsca, żeby mnie ominąć, super!
Ale miałem, ale nie mam już.
Elo.
Ej no,
Jesteś...
<laughs> Nie
Najlepsze
pojedźcie tam.
zmieściłem się, no.
jest to, że ja i hamowałem, i do prawej zjeżdżałem, Pax, i to nic nie dało na tym
Oj, widzę.
Łe!
Nie
Nie, ja
śniegu.
Łe!
dało się, to by nic nie dało.
Na tym śniegu. Nie, to nic nie dało.
Łe, Telir.
<laughs> Nic nie widziałeś?
Ledwo.
To jest
Dobra, jabol już obrócony.
Ledwo. Najgorzej, że my jedziemy teraz na 3 czy 4 rampy, nie?
sprawa pewna.
Siema, co tam?
Że nie będzie kolorowo.
A właśnie,
O
Dobra, Telir
patrz.
nie!
go zasyła dzisiaj, tak?
Mam nadzieję, że wszystkie te rampy będą ich bić jeszcze.
Tylko to jej
Nie no, później jak
Wszystkie pojazdy,
O, panowie,
wyprzedzasz.
oberwał, sorry.
jesteście!
fantomy.
Hurra!
Jednak nie.
Że wszystkie fantomy będą ich walić.
No nie pykło niestety.
Nie!
Telir pierwszy.
Telir.
<laughs>
Dobra.
Łe?
Paksik teraz i później Bartek.
Kurde no.
Dobra, uniknąłem tego.
A, ała.
Dobra, Paksik wyrwał, widziałem.
Wyrwałem dwa razy nawet.
Bardzo, kurczę, dobrze. <laughs>
I bardzo dobrze.
Ja pierdzielę.
I bardzo dobrze.
Co tu nie uderzył w ścianę?
Pomogę.
Dzięki, Ogień.
Aha.
Nie ma problemu.
O, to ten super pojazd, którym nie możecie nawet wjechać na miasto <laughs> i nic zrobić.
Nie da się nim wyjechać na miasto? Tylko jak bierzesz tą misję?
No możesz tylko jak misję odpalisz.
Naprawdę?
Tak, nie możesz żadnych innych pojazdów ściągać.
A nie ma go do kupienia? Ma do kupienia go?
Nie no, plus jest taki, że po trzech rakietnicach pada.
No nie możesz. No jest do kupienia, Bartek. Możesz go kupić, żeby mieć go w tej swojej bazie i żeby robić misję nim.
Ja kupiłem, nawet
A żeby po prostu
Tylko tyle.
tego ładnego.
sobie tam nie jechać nie można, tak? Tak.
No tak po prostu, no nie możesz sobie, no chyba że
Dobrze.
Tak samo innych samochodów też nie możesz wziąć.
zamiast robienia misji po prostu będziesz nim jeździł, no tylko, że co z tego, jak będziesz miał do zrobienia misję i nic innego nie zrobisz.
Kolejny SUV.
Nie ściągniesz
Lipa.
Plus jeszcze minus jest taki, że
żadnego innego pojazdu tym
Czyli po prostu kolejny
jedyne auto, jakie możesz
pojazdem.
hajs do wydania, tak?
wziąć, to jest to z misji.
Bez...
Jeszcze raz.
Po prostu kolejny hajs, który się wydaje, a...
A Telir coś mówił.
Aha.
Aha, no ja mówię, że to jest po prostu samochód, który jak nawet jak wyjedziesz na miasto, to jedyne auto, jakie możesz wziąć, to to z misji i tylko tyle.
No tak, no bo wyjechać na miasto możesz tylko i wyłącznie włączając misję, więc nie wyjedziesz nim bez misji na miasto.
Ale lipa.
Plus innego auta też nie weźmie, no to jest takie trochę no...
Po prostu milion tak w dupę, no.
No tak, no tak, no to jest tylko do misji.
O-o.
I to jest niefajne właśnie.
Jakie fajne auto.
Dawaj,
Cavalcade XL.
Wygląda jak typowy Cadillac.
Jabol, goń go!
Gonię, gonię.
Wygląda jak każdy inny Cavalcade.
Goń go! Bierz go, Jabol, dawaj, bierz go!
Po prostu.
No tak.
A on jest chyba, to jest mega szybki.
Dobra, to biorę.
Gdzieś tam na
Ja ci biorę.
Walcie tam Telira.
TikToku widziałem, że jak się go zrobi, to on jest szybki bardzo.
Bartek mnie wali. Znaczy próbuje chyba.
Próbuję walić wszystkich.
Ty jesteś jakiś pancerny, mam wrażenie, ty.
Ej, no!
Chłopy ci wjeżdżają na PIT, a ciebie
Jabol, z lewej cię biorę.
Ja pierdzielę.
nie idzie ruszyć w ogóle.
No bo ja umiem kontrolować. W miarę.
Może to jest ten internet właśnie.
Oj, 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 oj,
O.
O,
oj.
O!
dobra.
No to, no okej,
No potrafi rzeczywiście.
To tam ładnie
to ta
Udało się z kontrolą nieźle.
kontrolował.
kontrola była.
No, <laughs> to tak.
<laughs> Pokazana. In nutshell kontrola.
O kurde.
Nie, po prostu jak ktoś się zbliża, to po prostu mu zajeżdżam tak, że on
O Jezu, Bartek.
No to ślizgo.
mnie uderza w tył, a nie w bok. I przez to mi daje boosta, a nie mnie daje na
To ślizgo strasznie, ty.
No
ścianę.
Puść mnie po prawo.
tylko, wiesz, problem polega na tym, że u ciebie to inaczej wygląda niż u niego, nie?
Dobra, to
I...
Aha.
przebicie.
Po co, Bartek?
No dwóch zdjąłem.
Pierwsi nie byliśmy!
Super.
Dwóch zdjął, no to tylko.
No dwóch zdjąłem.
Chłop przejechał przecież obok nas.
Pierwszego i drugiego zdjąłem.
Dobra, łatwo.
Pierwszego i drugiego zdjąłem.
Ale pierwszy przejechał... Bartek nie pierwszy przejechał obok nas!
A wtedy wy byliście pierwsi.
Dawaj go, Bartek, teraz. Masz go, masz go.
OG Young se przejechał, a ty w nas pojechałeś
Aha.
No
Jeszcze Bartek będzie mnie
wtedy.
wtedy byliście pierwsi, no.
zaatakował. No to pa.
No nie byliśmy właśnie.
Dobra, byliście, byliście. U mnie byliście.
O, to jest ten magią mocny.
Czy dostaniesz takiego Bartka i
Oj tam, oj tam.
Weź tu graj, nie?
pograsz sobie.
Nie.
Ja gram, no.
O.
Jeszcze był duszek.
<laughs> Jest fajnie, przyjemnie.
Zobaczysz, Bartek, kiedyś, jak ktoś ci odda w
Co jest?
Dzięki,
ten sam
Ej.
Pax.
sposób.
O matko.
Ła!
No byłeś już pierwszy,
Okej.
<laughs> Nie byłem.
Bartek. Ja wiedziałem, że OG Young wypadnie po prostu, wiesz.
O maj, nie wiedziałem, że ten samochód mnie wysadzi.
No, Bartek, co tam? Leżysz sobie na pleckach?
Należę, no.
Co jest? Co się tam wydarzyło, Bartek?
Dobra, ostatni punkt i meta.
A, no zostałem zdjęty przez Paxa, no. Mimo że nie byłem pierwszy.
O kurczę.
<laughs>
O, nieprawdopodobne.
No tak było.
No, chamstwo, chamstwo, no.
Jak to się wydarzyło, Bartek?
Chamstwo bez zasad, no.
O, w ogóle to jest super samochód.
No tak. Podobno konkurencyjny do Italii GTA właśnie.
Ciekawe, czy będzie... Właśnie ciekawe, czy będzie konkurencyjny.
Oj, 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 ja nie wiem, jak Paxa będziecie mogli ściągnąć, ale
Uuu.
Bo ładny jest.
No to... O tak, jedynie mogę, sorry.
ciężko będzie.
<laughs> No to ci wyszło, OG Young, muszę powiedzieć.
Tak.
No liczę na to, że spowolni się trochę.
Okej.
Powolni, powolni.
Była próba, tak?
Była próba.
Dawać mi Paxa!
Nieważne jakim pojazdem.
Zostaw mnie, Hogaty.
Skurczy bąka, dawać mi go!
Hogaty, zostaw mnie. Nie ma szans.
Bartek!
Dawaj.
No, próbowałem, no ale...
Ja słyszałem od Sheparda, że dostaliście
Czemu we
Ty się
Byłeś
mnie jechał?
zakaz
zamieniłeś z kimś głowami?
za mały, żeby cię złapać.
mówienia brzydko na odcinkach.
Dostaliśmy, no.
Pax.
A ktoś mówił?
<laughs>
Jak się dostaje żółte monety, to się dostaje takie
<laughs>
Tak.
zakazy potem, no. Dziękuję bardzo.
Jak wpłynęło to na ciebie?
No nie chce mi się z nim grać już, nie?
Ostro.
Ja tylko idę odzwonić i zaraz jest.